Ineska, mamy coś dla ciebie.
Ja wiem co!
Co?
I do pieca! O, przepraszam bardzo, skąd ty to wiesz? Jestem na grupie Koleżanka zapłaci na Slacku.
Poinformowali cię?
Nie, oni po prostu tam piszą, bo oni myślą, że ja nie czytam Slacka, ale nie ja myszę. Dobra, ale nie wiem, jak wygląda, jest fajnie.
Dobra. Dobra. No to proszę.
Wiem tylko, że taki ma być, ale... What the fuck?
Are you serious, my brother?
Kto to zaakceptował? Serio się pytam.
Takie chcemy wypuścić, co ty na to?
Czy to jest Thrasher, kur... 2K16? Do pieca to ja to wrzucę.
I do pieca.
Odmawiam. Zmiana!
To są ognie.
Jakie kurwa ognie?
No bo w piecu są ognie, o co ci chodzi?
Chyba twoim.
W twoim piecu nie ma ogni?
Myszko, moje ognie się nie palą w piecu. Poza tym, od kiedy ogień?
Mieliśmy kuchenkę narysować?
Widzieliście logo Thrashera?
Ale nie Thrasher był
Właśnie?
Nie.
inspiracją, tylko ty.
Że ogień? You bitch.
To ty masz taki vibe.
You bitch. You bitch. O. Zmieniamy to!
To jest po prostu coś, co ogarnęłyśmy wczoraj i przynosimy ci dzisiaj. Ale co ty na to, żeby w ogóle wypuścić takie koszulki?
Okej, czyli nie, musimy coś lepszego wymyślić.
Dosłownie.
Definitywnie, jak ma zrobić...
Ale ogarniemy. Ogarniamy to.
Mam dosyć już tego.
Masz dosyć?
Społeczeństwo się dzieli na ale ona jest kurwa nieśmieszna i <laughs> pieca. Mam dosyć, ale jeżeli chcą tego ludzie, to to zrobimy.
Ja jestem w tej drugiej grupie i uważam, że większość jest w tej drugiej grupie. Widzowie, ogarniemy, ale lepszą wersję, tak?
To nieakceptowalne. Do pieca.
Idź do pieca.
Do pieca. Bye bye, house.